To jest Celestia. To jest pomocniczka wszystkich kucyków Pony. Mogę zademonstrować każdą.
Och, moje włosy wyglądają pięknie. Jesteś moją najlepszą przyjaciółką. Mam ładne skrzydełka.
A to jest moja już ostatnia figura My Little Pony. Mogę zademonstrować. Czekaj, bo ona jest wyłączona, więc ją wyłączymy.
Cześć, jestem Pinkie Pie! <laughs> Uwielbiam się śmiać, zwłaszcza z przyjaciółmi. Pośmiejmy się razem teraz. <laughs> Zaczynamy! Czy to nie cudowne? Cieszysz się? Podoba ci się, prawda? <laughs> W górę i w dół, w górę i w dół, w górę i w dół. <laughs> Czas na kucykową zabawę.
I to jest moja ostatnia seria My Little Pony Przyjaźń to magia.
<laughs> Gotowi?
Tylko wyłączę ją, bo lubi.
No, mów.
To jest na przykład z mojej firmy My Little Pony Przyjaźń to magia. Jak yy, Twilight Sparkle przyszła przez lustro i zamieniła się w taką dziewczynkę. To jest moja ostatnia firma. Rainbow Dash i Rarity z firmy raz, dwa, trzy, cztery. To firma druga, jak były zmęczone po podróży jakiejś tam pod pociągu kucykowym. Tu mam karteczki od nich, na przykład Pinkie Pie, na przykład Applejack, Rarity, Twilight Sparkle.
Tam jest jak przechodziło przez lustro, tak? Pokazane. Pokaż tutaj.
I to jest Fluttershy. Każda przy swojej kartce. A to jest Hasbro, jak to wyglądał. To jest karteczka od Rainbow Dash. Na przykład. To jest plecak od niej. To jest bluzka od niej. To jest grzebyczek od niej. To jest na przykład korona od Twilight Sparkle. To jest okulary od Twilight Sparkle. To jest książka od Twilight Sparkle. To jest pierścionek od jakiejś tam. A tu są kolczyki od Rainbow Dash.
Bardzo ładnie.
Już to koniec mojej kolekcji. Na razie chciałam wam tylko pokazać moją sławną kolekcję. Czegoś tam, ale nie wiem. To jest moja tylko taka kolekcja filmowa. I chcę wam coś jeszcze pokazać. Na dokładkę mam jeszcze takie buty,
Super.
żeby wszystkich ich to powaliło na łopatki.
Dziękuję bardzo za prezentację.
Jeszcze tu mam kilka akcesoria w tym słodkim daszku królewskim. Jeszcze wagoniki, żeby dowalić ich na łopaty.
Dziękuję bardzo.
To nie mam. O, jeszcze kilka akcesoriów mam.
To są chyba od...
Prezencik.
Mhm, to są od księżniczki Celestii.
I prezencik, i różne inne tam pierdółki mam.
Mhm, spinki i grzybeczek.
Jeszcze ostatni mały prezencik. I ostatni mały prezent, żeby dać na łopatki. Małe dwa wagoniki od Pinki i Pinki.
Dziękujemy. To wszystko?
Tak, to wszystko.
Dziękujemy, do widzenia.
I wrzucę.